Siema mordy, witam w kolejnym filmiku Ustuczka, Ustuczka Puczka. Zapraszam Was na filmik z najlepszymi ustawieniami graficznymi do Warzone 2.0 Al-Mazrah. Poprawią one Waszą widoczność i zwiększą liczbę klatek na sekundę. Yo! Lecimy, mordeczki, po kolei. Mam nadzieję, że się nie zajebie w akcji i wszystko pójdzie gładko i sprawnie. Tryb wyświetlania, mordy, ustawiam sobie tylko w trybie pełnego ekranu. Wyświetlacz główny to wasz monitor, tutaj wasza karta. Odświeżanie ekranu ustawiamy na taką, jaką ma odświeżanie nasz monitor. Rozdzielczość obrazu wiadomo. Rozdzielczość dynamiczna wyłączamy, format obrazu automatyczny, synchronizację pionową, rozgrywkę i menu wyłączamy. Ustawiamy niestandardowy limit klatek na sekundę. Ustawiamy w grze na maksymalne, w menu ustawiamy na 120, ponieważ w strzelnicy też jest dobrze, jak jest dużo klatek, lepiej się zachowują bronie. O, tutaj resetujemy sobie shadery, korekcję gamma 2.2, jasność to wedle uznania, ja mam na 50, czyli standardowo. High Dynamic Range, czyli HDR, wyłączamy, mordeczki. Przechodzimy do jakości, ustawienia grafiki niestandardowe, rozdzielczość renderowania ustawiamy sobie na taką, jaką mamy monitor. Skalowanie, wyostrzenie, bardzo ważne ustawienie. Mordy, ustawiamy sobie na wyostrzenie obrazu Fidelity FX. I klikamy kwadrat, ustawiamy na więcej, skala wyostrzenia na 90. Anti-aliasing ustawiamy na filmowy SMAA T2X. Jakość antyaliasingu normalne. Skala pamięci grafiki 90. Rozdzielczość tekstu normalna. Filtrowanie anizotropowe tekstur niskie. Poziom bliskich szczegółów i poziom odległych szczegółów niskie. Zasięg rysowania niewielkich obiektów na ziemi na krótkie. Jakość efektów cząsteczkowych niska. Poziom jakości efektów cząsteczkowych bardzo niska. Efekt pocisków i sprayów wyłączamy. Dlaczego? Bo jak mamy close range walki i przeciwnicy mają smugowe pociski bądź jakieś inne efekty, zakłócają i zmniejszają naszą widoczność właśnie w tych pojedynkach. Jakość shaderów niski, teselacja wyłączona, pamięć terenów minimum, streamowanie tekstu na życzenie oczywiście wyłączamy, jakość streamowania niska, jakość wolumetryczna niska, jakość opóźnionej fizyki wyłączone, kaustyka wody wyłączona, cienie i oświetlenie. Rozdzielczość mapowania cieni bardzo niska, cienie w obszarze ekranu wyłączone, jakość cieni punktowych niskich, pamięć podręczna dla cieni punktowych wysoka, oświetlenie cząsteczek niskie, zamknięcie środowiska wyłączone, odbicia Odbicia w obszarze ekranu wyłączone, jakość statycznych odbić niskie, siatka pogodowa wyłączone, głębia ostrości, rozmycie światła, rozmycie broni. Wyłączamy wszystko, efekt ziarna dajemy na 0. Widok, pole widzenia, ja mam 115 mordy, bo gram na padzie. Jak gracie na myszce, to 120, wiadomo. Lepsze jest niższe troszeczkę na padzie, bo wiadomo, że padem trudniej wycelować w przeciwniczka. Pole widzenia oczywiście przez przyrządy zależne. Pole widzenia broni szerokie, pole widzenia z trzeciej osoby na 90, pole widzenia szerokie. Pole widzenia broni jest bardzo ważne, ustawiamy sobie na szerokie, przez co nasz visual recoil się zmniejsza. Ruch kamery pierwszoosobowej najmniejszy, ruch kamery trzecioosobowej najmniejszy. Celowanie w trybie pierwszoosobowym, tutaj ustawiamy domyślna kamera obserwatora, perspektywa gry. Jeszcze jedno Wam pokażę ważne ustawienie, mordeczki, otóż interfejs. Dostosowanie koloru, bardzo ważne ustawienie. Filtr kolorów, filtr drugi, warstwa filtrów kolorów oba. Wachlarz kolorów interfejsu Tritanopia ustawiamy. I tutaj mam wróg neutralny, te dwa ustawienia sobie ustawiamy na czerwone. Wchodzimy, czerwony, niestandardowy kolor koloru, nasycenie i dajemy na maksa suwaczkami, mordy. Co jest, kurwa? Dajemy sobie na maksa. Przez to wszystkie znaczniki będą czerwone i intensywnie na mapie, a nie w domyślne jak białe. No i jeszcze jedna rzecz, wiadomo, kształt mapy kwadratowa. Telemetria. Tutaj mamy liczbę klatek na sekundę, opóźnienie serwera, utratę pakietów. Możecie sobie dodać jeszcze czas karty graficznej, temperaturę karty graficznej. No i to by było, mordeczki, na tyle z moich ustawień graficznych. Zapraszam Was na Twitch TV Stuku666. Yo!